Już? Szanowny Państwo, przyniosłem piłę. Oto piła. Włączam. Tu trzeba na, na stąpnąć nogą, żeby nie skaleczyć się. Odciągnąć taki w, w pile yy, wichajster. Ja to nazywam, ale to prawidłowo ssanie odciąga się. Koniec piłowania. Urwało się. I koniec piłowania. A nie go cholera. Weźmy. Zakończyłem piłowanie, bo się urwał sznurek. Żeby jak dostać tędy i kurczę, żeby tutaj dostać jego, to jeszcze można byłoby pociągnąć. Trzeba przynieść śrubokręt, odkręcić i wsadzić. I będzie dobrze. Zaraz ja zrobię.